Witam wszystkich ponownie na moim kanale, Darek z tej strony. Chciałem w tym odcinku zaprezentować następne trzy pozycje perfumowe. To będzie kontynuacja tego, co zacząłem dwa odcinki temu, a mianowicie o perfumach na jesień. I tak jak wspomniałem, na dzisiaj przygotowałem trzy pozycje perfumowe. Perfumy pochodzą z domów, o których ja już na moim kanale wspominałem, na pewno, aczkolwiek perfumy same, bohaterowie dzisiejszego odcinka, jeszcze na moim kanale nie występowali. A więc będzie to swojego rodzaju, można powiedzieć, recenzja, aczkolwiek nie chciałbym wchodzić w to aż tak głęboko, że to jest recenzja, ponieważ odcinek musiałby trwać zbyt długo, a tego raczej chciałbym uniknąć, a więc pokrótce opowiem coś o nich, a podejrzewam, że w przyszłości, jeśli jakieś zestawienia się pojawią, albo jakieś omawianie innych perfum, może domów całych, to pewnie te same zestawienia perfumowe gdzieś się jeszcze pojawią. Może wtedy opowiem coś o nich więcej. A więc dzisiaj chciałem przedstawić perfumy. Będą to perfumy z Bliskiego Wschodu, a więc tamte rejony, wszystkie te akurat trzy stamtąd pochodzą. Za wyjątkiem jednego, oczywiście, który pochodzi stamtąd, ale on akurat reprezentuje no tutaj bliższe nam klimaty, ja bym powiedział, Europie niż Bliskiemu Wschodowi. Ale same perfumy oczywiście pochodzą z domu z Bliskiego Wschodu, z tym, że charakter tych perfum odnosi się do innej części geograficznej. A więc, żeby nie przedłużać, perfumy jak najbardziej na jesień. Naprawdę na jesień to wydaje mi się jest optymalna pora dla tych perfum. Jedne ja bym nawet powiedział, że na zimę. Na zimę też spisałyby się, podejrzewam, znakomicie. A więc zaczynajmy. Pierwszymi perfumami, o których będzie mowa, są to perfumy z domu Khaltat z linii Blends of Love, a te nazywają się SER. Nie jestem pewien, czy dobrze to wymawiam SER, ponieważ to jest z armeńskiego. Przytoczę krótką historię linii Blends of Love. Mianowicie chodzi o to, że ta linia ma za zadanie w różnych językach i odnośnie do kraju, z którego perfumy, do którego mają być perfumy przywiązane, w tym języku jest napisane miłość, a więc tutaj jest ser, tak samo jak mam jeszcze kilka, na przykład niemieckie jest Liebe i tak dalej, i tak dalej, a więc tutaj te perfumy przedstawiają Armenię. Co my tu mamy? Powiem Wam, że tak jak przeważnie Blends of Love podaje, są tutaj trzy składniki i powiem Wam, że te składniki jak najbardziej można wyczuć, a więc nie ma tutaj jakiejś dużej zagwozdki. Mianowicie mamy tutaj bedstraw, drzewo gajakowe i oczywiście ud. Pozwólcie, że wytłumaczę Wam ten bedstraw. Ja nie wiem, ciężko mi było znaleźć w przetłumaczeniu na polski, ale to jest taka zielona roślina, zielony taki mały krzaczek z białymi kwiatami. A więc takie raczej dziko rosnące zielsko i białe kwiatki na górze. Mniej więcej coś takiego. Tutaj zdjęcie Wam wstawię, to będzie to można lepiej sobie obejrzeć. I powiem Wam tak, perfumy, tu jest naprawdę ciekawe to wszystko rozwiązane, ponieważ jest taka słodkość, wydaje mi się, że to właśnie pochodzi z tego bedstraw. Jest taka słodkość, ale ta słodkość jest taka soczysto-zielona. Podejrzewam, że tak jakby trzcinę cukrową sobie gryźć, jak nieraz na przykład można było jeszcze, nie wiem, ja pamiętam za łebka, jak się trawę taką świeżą z łąki urwało i ją się tak trochę pogryzło w zębach, to o taką soczystość właśnie troszeczkę słodkowatą ta słomka wydawała, to tutaj właśnie mniej więcej ja odbieram coś takiego. Jest taka zielona słodkość, ale jest gdzieś za tym kryje się właśnie jakiś taki powiew kwiatu i na samym dole jest ułożony ud. No powiem Wam, że naprawdę rozwiązanie tych perfum, jak gdy pierwszy raz je powąchałem, naprawdę bardzo, bardzo mnie zaskoczyło. Nie są to takie typowe perfumy, ja bym powiedział, które często wąchamy albo gdzieś w pamięci mamy, że już kiedyś coś podobnego wąchaliśmy. To są naprawdę bardzo, bardzo oryginalne perfumy i ja powiem Wam szczerze, że pierwszy raz z takimi się spotykam, nigdy wcześniej nic takiego podobnego nawet nie wąchałem.
Naprawdę bardzo, bardzo ciekawa kompozycja, tak jak mówię, soczysta, zielona słodkość i to wszystko leży na udzie. Ud jest delikatny, nie jest tu ten ud jakoś bardzo wyolbrzymiony. Ta słodkość później już nam ładnie siada i ten ud się wtedy pojawia, ale mówię, ud jest bardzo, bardzo delikatny. Ud tu jest dodatkiem, a nie jest jakimś przewodnim charakterem w tych perfumach. Bardzo fajne, naprawdę bardzo, bardzo fajne, ale przede wszystkim oryginalne. Parametry bardzo dobre, jak na ten dom. Tutaj na parametry naprawdę nie można narzekać. Następnymi perfumami są to perfumy z linii, z domu, z linii, które ja sam osobiście już kilka razy polecałem. Mówiłem o całej linii, że jest to jak dla mnie, który no, obwąchał już perfumy z różnych zakątków świata i mogę powiedzieć, że ten dom wypuścił tą linię. Jest to dla mnie ewenement na skalę światową, jeśli chodzi o samą cenę, o jakość i o kompozycję. To jest naprawdę dla mnie liga światowa i jest tutaj 10 na 10. Wszystkie, które byśmy nie wzięli do ręki, naprawdę reprezentują sobie bardzo, bardzo wysoką jakość, kompozycję i cena też jest naprawdę adekwatna. Perfumami tymi będą to perfumy z domu Rasasi. Pozwólcie, że przeczytam, bo to jest długa nazwa. Te nazywają się Oudh Al Boruzz Abeer Malaysia, a więc w skrócie Malezja. Tak jak ja prezentowałem już na moich filmach, jest Indonezja, jest Kambodża, jest Malezja i jest jeden z tej akurat linii Boruzz. I są jedne takie typowo udowe, naprawdę takie udowe w naszym slangu, ta stajnia, obora i tak dalej, i tak dalej. I są dwa jeszcze takie bardziej, wydaje mi się, skręcające, to są atary, dwa bardziej skręcające w stronę kobiet. Notabene ostatnio jedna z widzek pytała się mnie, a więc zaproponowałem ten Yabis, on jest naprawdę, naprawdę fajny. Napiszcie, może kiedyś zrobimy jakiegoś live'a, to tak będzie można coś więcej na ten temat powiedzieć, wytłumaczyć na żywo. A więc wracając do Malezji, powiem Wam, że w Malezji tutaj to są właśnie te perfumy, o których ja mówiłem, że te naprawdę nadawałyby się też na zimę. To są dosyć ciężkie perfumy, ale nie znowu jakieś takie atomowe, żeby nie do zniesienia, że przytłoczą nas.
Mamy tutaj irys, fiołek, gałkę muszkatołową, jest ud oczywiście, skóra, suszone owoce, jest tytoń, jest fasolka, paczula, wetiweria, a więc to, co ja tutaj dostaję na otwarciu i co tak towarzyszy mi przez dłuższy czas w tych perfumach, to jest skóra. Ale powiem Wam, że ta skóra nie jest znowu taka, nie jest to skóra skórzana, nie są to perfumy, które miałyby być uwydatnione typowo na skórę. Skóra też jest tutaj dodatkiem. Powiem Wam, że jest czuć te suszone owoce troszeczkę i powiem Wam, że ten tytoń gdzieś tutaj też się kręci. Chociaż znowu muszę podkreślić, że nie są to też perfumy tytoniowe. No, mieszanka jest tak zrobiona, że można tutaj się doszukać tych nut, które są podane w piramidzie, ale nie są znowu, nie są nałożone jedne na drugie, że coś nam tutaj wszystko, tak jak nieraz ud jest no, mocną nutą, tak jak wiemy, żeby nam wszystko tutaj przysłaniało. Akurat ja naprawdę tutaj można się doszukać, spokojnie sobie powąchać, można się doszukać tego, co nam tutaj piramida pokazuje. Bardzo, bardzo fajne, bardzo powiem Wam, że mimo tego, że są takie dosyć ciężkie i są przyjazne, nie powinny nas umęczyć. Ja je miałem dopiero kilka razy na sobie, muszę się przyznać, chociaż ten flakon już u mnie jest już jakiś czas, miałem je kilka razy, no to też z tego powodu, że czekałem na odpowiedni sezon, na odpowiednią porę, żeby je ubrać, ale powiem Wam, że naprawdę ja się czułem, oczywiście nie przesadzając z atomizerem, ja się czułem w nich dobrze. A więc ud, suszone owoce, to co ja tak mniej więcej dostaję, jest skóra, jest tego tytoniu, fasolka gdzieś tutaj też nam występuje, a więc taka dymność trochę z fasolki, suszona taka dymność, vetiver, to jest mniej więcej to, a więc to są raczej, tak jak mógłbym powiedzieć, że Kambodża jest chyba takim najlżejszym wydaniem z tej całej linii, później jest Indonezja, później jest Malezja i na końcu są te, zapomniałem nazwy, to jest taka krótka nazwa, ale na końcu są te właśnie, które są najcięższe, bo to są takie typowo udowe, takie chamy udowe, naprawdę mocne. A więc ten jest taki, ja bym powiedział, trzeci od końca, jeśli chodzi o moc. A moc też jest bardzo dobra, jeśli chodzi o parametry, no to też mówi samo za siebie. Mamy tutaj dosyć ciężki kaliber samych nut, a więc perfumy też są bardzo dobrej wytrzymałości. A więc Malezja od Rasasi.
I na końcu perfumy, powiem Wam, że z jednego z moich ulubionych domów z Bliskiego Wschodu, ale zarazem właściwie wszystkie perfumy, które ja mam u siebie, może poza jeszcze jednymi, które są naprawdę takie łagodne w przyjęciu, przyjazne w przyjęciu, nie mamy się czego obawiać, jeśli ich użyjemy, to te chyba są najbardziej wymagające. One nie są złe, one są wymagające. A perfumami, o których mowa, są to perfumy z domu Hind Al Oud, a te nazywają się Patchouli, a więc prosta nazwa Patchouli. W Patchouli, tak jak zawsze nam tutaj Hind Al Oud podaje tylko trzy nuty i tu mamy paczulę, cytrynę i kolendrę. I powiem Wam, że takie mieszanki też jeszcze chyba nigdy w życiu nie wąchałem oprócz tej. A mianowicie dlaczego? A dlatego, że cytryna w tych perfumach jest podana, ja bym powiedział, na surowo. A więc ta cytryna jest naprawdę tutaj jest cierpka, jest tak jak cytrynę byśmy świeżo pokroili. Do tego jest ta kolendra i jest właśnie ta ziemista paczula. O, powiem Wam, że są tak, one są świeże, ale ta świeżość jest taka cytrusowa, aż gryząca w nos i ta kolendra trochę to zaokrągla. To nie są, one są świeże, ale to nie są świeżaki. Wiem, że może to trochę ciężko zrozumieć, no trzeba było poczuć te perfumy, ale to mniej więcej właśnie tak to mniej więcej wygląda. No. Świeże przez cytrynę, ale znowu ta kolendra, nie wiem, jakoś tak może je trochę ugładza, albo po prostu zmienia trochę charakter tych perfum. Ciężko mi jest to też wytłumaczyć, dlatego mówię, to są najbardziej wymagające chyba z perfum, które ja mam z tego domu. Ja bym powiedział, że na jesień jak najbardziej, ale i na wiosnę te perfumy. I powiem Wam, że tak tutaj nie dostaniemy tutaj słodkości. Prawie przez cały czas te perfumy są takie ostre, ostre są, że ta cierpkość od cytryny, kwaśność taka cały czas nam tutaj wychodzi. I ta paczula dodaje takiej właśnie trochę ziemistości, trochę drzewności, kartofliska takiego.
To jest mniej więcej to. I powiem Wam, że widziałem kiedyś na forach internetowych, że ktoś chciał kiedyś sprzedać nawet flakon, bo mówił, że tak jak wszystkie lubi z tego domu, tak te akurat mu nie podpadły. I powiem Wam, że nie dziwię się, bo tak jak mówię, no to jeśli ktoś szuka perfum, które będzie mógł używać codziennie i to są miłe, fajne perfumy, słodkie, miłe dla nozdrzy, to tak to te perfumy nie są takie, dlatego mówię, to są perfumy bardzo, bardzo wymagające i to są już dla entuzjastów perfum, które już z niejednego flakonu wąchały, a więc to właśnie reprezentuje patchouli. I to by było na tyle, a więc trzy następne pozycje, propozycje ode mnie z kolekcji. Podejrzewam, że jeśli, nie jeśli, tylko że jeszcze coś w niedługim czasie pewnie wrzucę na temat jesienny, bo tak jak wspominałem, jest tego sporo, a więc pewnie jeszcze coś znajdę. A tymczasem, jeśli znacie któryś z tych perfum, oczywiście piszcie komentarze, ja też się czegoś dowiem, widzowie się czegoś dowiedzą. Zostaw kciuk w górę, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!